Colanero. Nigdy tego, w sumie dawno tego nie robiłam, więc sobie zobaczmy. No, akurat trenuję boks. To nie wiem, co to jest. Tęczowa flaga i... O, <laughs> uznajmy. Coś innego teraz. Zrobiłam ten ranking, sobie zobaczymy, jak się zmienił u mnie gust. O matko, to nigdy. Sorki. O, no, ja mnie coś. Piątka. Chihuahua, nie. Mm-mm. Ups, serio? No ale dobra. Wygląda? A! Dobra, jeszcze raz. Tak. No halo, jak tym? Au. Ty, ty, ty. Siup. Ty, ty, ty. Au. <laughs> Ludzie to nagrywają i ja raz to nagrywałam, więc... O, tralelo pięć. No, ej, halo. O, Bonyka Balabum jeden dla mnie. Nie znam. To jest Simon coś tam, bomba coś tam. Tripi tropi. Trulimero, trulicina, no to na cztery. Cappuccino assassino livi. O, tung tung. No nie, tam, tam, tam. Ballerina cappuccina, no, sorry. No, tego też nie zapasał. No, może być. Tun, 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 no halo. Jestem złoczyńcą. Coś takiego uwielbiam. Hmm, może być. Nie wiem. Sorry. Wiem, czy za dużo. No, no, no. No, no przywraca się. Piu. Nie, sorry. No. Nie, nie, nie. Oj, coś zepsułam. Kim piesków? O nie, to już się kończy. Nie, nie.